Miejska Biblioteka Publiczna w Skwierzynie zamieniła się w artystyczną pracownię podczas walentynkowych warsztatów malarskich. Uczestnicy pod okiem lokalnej artystki Klaudii Żurawskiej mieli okazję stworzyć wyjątkowe portrety inspirowane tematyką miłości. Twórcza atmosfera i profesjonalne wskazówki prowadzącej sprawiły, że każdy mógł spróbować swoich sił w sztuce malarskiej.
Na dzisiejszy wieczór przygotowałyśmy spotkanie Cafe Love and Arts, czyli taki wieczór walentynkowy w formie artystycznej z panią Klaudią Żurawską.
Dodatkowo przyszykowałyśmy poczęstunek, kawka, herbatka oraz słodkie, zdrowe desery przygotowane przez zaprzyjaźnioną naszą skwierzyńską restaurację Knajpa Sorba. Uczestnicy mają możliwość zmalowania swoich portretów, które później mogą zawisnąć na ich ścianie miłości w domu.
Promujemy formy artystyczne różnorakie. Można ciekawie spędzić czas przy takich spotkaniach, zajęciach.
I oczywiście rozwijać swoje pasje. Portrety są przygotowywane przez naszych uczestników i oni malują siebie nawzajem, czyli takie portrety miłosne, można powiedzieć.
Miłość ma wiele twarzy, więc nie tylko są pary, ale też są koleżanki. Celebrujmy naszą miłość nie tylko w ten wyjątkowy wieczór, ale przez cały rok. Znajdźmy dla siebie trochę czasu i spędźmy go miło.
Wszystkie imprezy organizowane przez panie pracujące w bibliotece są bardzo przyjemne, ciekawe i inspirujące. Portret. <laughs> Nigdy nie spodziewałam się, że uda mi się cokolwiek namalować, bo chodząc do szkoły po prostu zawsze słyszałam, że nie mam do tego daru i talentu, ale jak bardzo dobrze się bawię i wychodzi, <laughs> więc to jest świetna zabawa. Coś innego, coś nowego, coś innego, ciekawego. A więc przyszliśmy z mężem i bardzo dobrze się bawimy. Jest to fajna alternatywa, coś nowego. Człowiek się nie spodziewał, że ucząc się jakichś tam metod perspektywy i ucząc się jakichś technicznych kruczków, uda mu się namalować twarz. Uważam, że to jest bardzo trudne i duże wyzwanie. Do biblioteki w Skwierzynie zawsze warto przyjść na każdą imprezę, bo zawsze jest ciekawie i zawsze jest inspirująco.
Warsztaty okazały się nie tylko świetną okazją do rozwijania talentów, ale także do wspólnego spędzenia czasu w duchu walentynkowej kreatywności. Powstałe prace stały się piękną pamiątką, a uczestnicy opuścili bibliotekę z nowymi umiejętnościami i inspiracją do dalszego tworzenia.